Hej, cześć, witajcie, z tej strony Tymonix jeden trzy siedem i y, otwieramy znowu, i otwieramy sto Starr dropów. To będzie trzecia część z trzystu tych. Dobra, to przechodzę na moje konto. Dobra, jesteśmy na moim koncie, odbierzemy sobie wszystko tu. O, mamy piątą moc do Penny. Dobrze, dobrze znaczy. trzydzieści win streak. Spora liczba, dobra. Mam mało zadymiarzy na tym koncie, ale co mam poradzić. Przechodzimy, najpierw otworzymy sobie, o, jackpot jest. No i przechodzimy do otwierania. Epicki. Rzadki. Bardzo rzadki. Nic ciekawego na razie. Epicka. Epicki. Bardzo rzadki. Dalej rzadki. Znowu rzadki. Przepraszam za takie lagi, ale nie wiem, co się dzieje. Epicki. Niech jakiś mityczny wyleci. Dubo. Bardzo mi zacięło. Nie wiem, co tu się stało. Teraz albo wyleci legenda, albo mityczny, ale nie wyleciał. Tak w ogóle napiszcie w komentarzu, yy, jaki chcecie temat na kolejny odcinek. Jeżeli nikt mi napisze, to dobra, może wymyślę jakiś content, żeby wam pasował na ten film. Epicki. Leci. Barley. Dobra. Mamy jednego zadymiarza. Mityczny, dobra. To jest chyba bardzo rzadki albo epicki. Bardzo rzadki, Rico. Dobra, drugi zadymiarz. Bardzo rzadki.
Pokażę wam coś ciekawego. O, teraz jest ciekawe. Chyba gadżet. Tak. Coś leci z epickiego. Ból. Bardzo dobry drop. Z mitycznego? Chyba monety. Nie, błyskotki. Dobra, legendarny. Otwieramy. Trzy. Zanim otworzymy, to muszę go okrążyć. Zamalować go, żeby było szczęście. Otwieramy. Leci coś. Nie. Uuu. Plażowicz Brock. Spoko przebranie w sumie. Mitycznego. Leci coś. Hank. Dobra, jeszcze lepiej. Pierwsze bitki, dobra. Widzicie go? Leci coś. Ośmiobitowiec. Cztery zadymiarze. Bym się cieszył, gdyby to było na moim głównym koncie. Już się wszystkie stardropy skończyły. Dobra. Podwajaczy mamy dwa tysiące dwieście. Monet mamy cztery tysiące sześćset czterdzieści, siedemset dwadzieścia błyskotek i tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć punktów mocy. Dobra, ja się z wami żegnam. Cześć.